Nie możemy liczyć na nikogo, możemy liczyć na siebie i na te kraje, które będą w tym samej sytuacji co my. No możemy powiedzieć, ojej, ale jakie to jest niedobrze, bo Unia nam obiecywała. No Unia nam obiecywała, ale się okazuje, że kłamie. Bo dla nich robienie interesów z ruskimi jest ważniejsze niż cokolwiek innego, niezależnie od tego, jak się tam prezentują i, i o czym tam grzmią. Musimy się przygotować. Wszystkie organizacje pozarządowe, jakie są w Polsce, niezależnie od tego, co się zajmują, dokładnie tak, tak jak było w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, muszą się przeszkolić z obrony cywilnej, muszą przeszkolić ludzi z pierwszej pomocy, muszą nawiązać takie sieci zorganizowania. Musimy zrobić taką akcję, żeby ludzie też się szykowali w tym sensie tych wszystkich ewakuacyjnych leków, medycznych i tak dalej, i tak dalej. I to nikt tego nie zrobi. Możemy psioczyć, że mamy rząd, który nie, kompletnie nie jest przygotowany na tę wojnę, która przyjdzie, czyli kupuje sobie tak, samolociki sobie kupuje i czołgi.
Mhm.
Nie mamy polskiej e, żadnej produkcji dronów, nie mamy żadnych technologii, które byłyby nasze. Czytałam e, któregoś z ukraińskich generałów, któremu w bazie NATO pokazywali, jaki mają wspaniały sprzęt. No to on im powiedział, że on im całą tę bazę może w ciągu piętnastu minut zniszczyć z i jakąś tam ilością dronów w ciągu, z odległości dziesięciu kilometrów.
Mhm.
A my w ogóle nie pracujemy nad tymi technologiami ma, i, i nie mamy dostępu do nich, w tym sensie, że nawet nie zabiegamy o to, żeby móc produkować własne, tak? Albo żeby kupować. Nie, my kupujemy broń, do której nie kupujemy amunicji i tę broń kupujemy tanio, ale potem jak trzeba kupić amunicję, to już wtedy jesteśmy tak liczeni, że nie ma czego zbierać.